Dieta i plan, czyli medytacja dla każdego. Z Ewangelii Świętego Mateusza. Gdy Jezus przechodził obok jeziora Galilejskiego, ujrzał dwóch braci, Szymona zwanego Piotrem i brata jego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. I rzekł do nich: pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Oni natychmiast zostawili sieci i poszli za nim. A gdy poszedł stamtąd dalej, ujrzał innych dwóch braci, Jakuba, syna Zebedeusza i brata jego Jana, jak z ojcem swym Zebedeuszem naprawiali w łodzi swe sieci. Ich też powołał, a oni natychmiast zostawili łódź i ojca i poszli za nim. Oto słowo Pańskie, chwała Tobie, Chryste. Powołanie pierwszych uczniów, którego jesteśmy dzisiaj świadkami w Ewangelii, pokazuje nam ciekawą prawidłowość, że wszyscy ci, których Jezus tutaj powołuje, idą za Nim od razu. Nie pytają, nie roztrząsają, zostawiają po prostu swoje rzeczy i idą za Jezusem. Po prostu. Pytanie do nas. Ile razy, kiedy Bóg nas pociąga za sobą swoim dobrym natchnieniem, przychodzi do ciebie jakaś dobra myśl, dobre natchnienie, zrobić coś pożytecznego, dobrego, wiesz, że to pochodzi z wnętrza, z twojego serca, z głębi, tam, gdzie Bóg do ciebie przemawia. Czy idziesz za tym od razu? Czy idziemy za Bożym natchnieniem bez wymówek, bez tracenia czasu na jeszcze inne rzeczy po drodze? Czy jesteśmy dyspozycyjni dla Boga? Apostołowie byli i ich życie mocno się zmieniło. My też weźmy z nich przykład, jeśli chcemy zmian w naszym życiu.